Przyniosłem paczkę. Jakieś zawiera ruchome elementy. Zobaczymy, co to jest. No, już wiem, co to jest. Jest to fontanna solarna. To teraz trzeba będzie ją rozpakować. Tak, on tu jest. Miał służyć beczce, ale nie wiem, czy się do beczki będzie to nadawać w ogóle. To jest niby ta dysza. O, to jest chyba tutaj. Nie, to tak. Pompka tutaj. Mhm. Zobaczymy, jak to wygląda, bo to widzę, że to jest tak sporo tych elemencików. To jest jakiś dysz. Bo to dysze. Mhm. Dobra, to wszystko. To jest taka dysza. A to ona nie. Mhm. A te stopki do czego one służą? Do czego się je mocuje? Zobaczymy instrukcję dokładnie. To się chyba nakłada w ten sposób, natomiast cztery. A, bo to są te. To są też dysze. Też są dysze. Tak, to są dysze różnego rodzaju. Musi być oświetlona. Tylko jak je się nakłada? O, to jest pytanie. Chyba to. No. Ciekawe. Jest to. Hmm. Zobaczymy. Aha, czy tutaj jest coś takiego? Aha, w ten sposób. I później tu nakładamy. Aha, już wiem. W taki sposób. Różne rodzaje dysz.
Jeszcze muszę to zobaczyć. Tak. O. O, teraz jest poprawnie. Dobra, teraz ściśle przylega. Tak. Czyli takie, tak musi wyglądać to. Tu jeszcze mamy elementy. Wchodzą. A tu więcej nie ma elementów, są dysze wszystko. Mogę taką nałożyć prostą. Teraz przetestujemy tę na słońcu. To będę wiedział, jak to działa. To jest pianka, niby to napływać po powierzchni wody. A tu zaciąga wodę. Tu zaciąga wodę w tym miejscu. A, tu zaciąga wodę i wytryskuje. Dobra. Już wiem, o co chodzi. Planowałem, żeby becz, na beczce zainstalować na wodzie, żeby natleniła trochę tą wodę, bo tam się takie glony tworzą i o. Zobaczymy. Włożyłem garnka z wodą, wystawiam na słońce i proszę bardzo, co się dzieje. No. Działała, teraz nie chce działać. Jest. O. Czymś. Musi mieć dużo słońca, żeby tutaj działała w pełni. Taka dysza. W zależności ile ma słońca, tak działa. Musi być pełnym słońca, żeby to działało.